Witam w wiadomościach kanału TVT. Zapraszamy na serwis informacyjny. 21 czerwca książę powołał nowego kanclerza, Pawiela von Thorn-Browarczyka. Expose wygłoszono błyskawicznie, bo parę chwil po powołaniu na stanowisko. Tego samego dnia powołana została również Rada Ministrów. Większa część ministrów poprzedniego gabinetu będzie kontynuować swoją pracę. Mateusz Ksiądz ponownie stanie na czele Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, Michał Łaski trzecią kadencję pokieruje sarmacką dyplomacją, a Ministerstwem Dziedzictwa Narodowego zajmie się sprawdzony już duet Kalisto Chami-Kojnacka i Matwiej Skarbnikow. Sporym zaskoczeniem jest niespotykana od dawna sytuacja, gdy to sam kanclerz obejmuje stanowisko ministra finansów i gospodarki. Nieoficjalnym doradcą rządu w sferze ekonomii został Jaraech Euskadi. W ekspoze kanclerz zapowiedział miesięczne funkcjonowanie rządu przejściowego, które ma zapewnić Sarmacji czas na przygotowanie się do bezpośrednich wyborów szefa rządu. Za główny punkt programowy gabinetu Pawiel von Thorn-Browarczyk stawia sobie uporządkowanie stanu państwa w sferach podległych rządowi jego książęcej mości. Rząd otrzymał już wotum zaufania w Izbie Poselskiej oraz części samorządów. Dominująca partia w sarmackiej polityce wkrótce dokona samorozwiązania. SPD, która podczas swojego istnienia nie przegrała żadnych wyborów, w których startowała, po raz ostatni wystawiła swojego kandydata na urząd kanclerza, o czym Pawiel von Thorn-Browarczyk wspomniał na samym początku expose przedstawionego w Izbie Poselskiej. Partia założona na początku 2006 roku przez Mateusza Cezara, Wiktora Szpunara i Zbyszko von Thorn-Browarczyka przejdzie do historii najprawdopodobniej na końcu lipca. Zostały ogłoszone wyniki plebiscytu Złoty Klucz. Zwyciężył Jakub Kaczyński. Dalsze miejsca zajęli Stanisław Gertalt, Matwiej Skarbnikow, Piotr von Cetnarowicz i Mikołaj Arpet Muzyk Liberii. Wyboru dokonała kapituła składająca się z czterech osób: JKM Piotr Mikołaj, Dariusz Makowski, Bartosz von Thorn-Mackiewicz oraz Robert Janusz von Thorn-Czekański. Rusza ogólnoświatowa Liga Mistrzów w Makao. Z pomysłem przeprowadzenia takich rozgrywek wyszli mieszkańcy księstwa Trizondalu. Inicjatywę tę poparła już Galeria von Thorn, która ma zamiar przeznaczyć 200 libertów do puli nagród. W Lidze Mistrzów udział może wziąć każdy, po uprzednim zgłoszeniu się poprzez wysłanie maila na podany niżej adres oraz wpłaceniu 5 libertów na konto BS Trizondal.
Reprezentacja Sarmacji na V Mundialu pokonała Holandię 4-1. Był to wyjątkowo łatwy mecz dla Sarmatów, którzy przeważali od pierwszej do ostatniej minuty. Nasza drużyna wystąpiła w składzie: w bramce Helmsford, w obronie Ystas, Risnas, Sjurvelf i Walstedt, w linii pomocy Eveltoft, Welland, Eck oraz Roet i w ataku Warhus i Kolsvik. Sarmaci posiadali piłkę o wiele dłużej niż Holandczycy, w pierwszej połowie przewaga wynosiła nawet 60% czasu gry. Byli też lepsi w ilości sytuacji podbramkowych. O dziwo, nikt nie został ukarany żadnym kartonikiem. Następny mecz Sarmacja rozegra z konsulatem Tyrencji Illuminatum. To były wszystkie dzisiejsze wiadomości. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.